Dzień dobry, witam Was wszystkich na naszej online'owej odsłonie Rocznika Sochaczewskiego. Jak wiemy, czasy mamy trudne, epidemiologiczne, dlatego tegoroczne odsłonięcie zawartości, prezentacja odbywa się online'owo w budynku Muzeum Ziemi Sochaczewskiej Pola Bitwy nad Bzurą. Ja nazywam się Michał Górny, a mój kolega i razem przedstawimy Wam, cóż to nowego w tegorocznej edycji będziecie mogli przeczytać.
Radosław Jarosiński.
Jak wiemy, tegoroczne czasy są dosyć skomplikowane, to też pewne opóźnienie naszego rocznika w tym roku miało miejsce. Niemniej jednak mam nadzieję, że pewne to opóźnienie przedłożyło się na lepszą jakość tegorocznego naszego dziełka, bowiem jak będziecie mogli zauważyć, przede wszystkim jest on większy niż zwykle, prawda?
No tak, jest powiększony o raport o stanie miasta na rok 2019. No tutaj są zawarte informacje na temat różnych przedsięwzięć, które miasto realizowało w tym roku, w tym kulturalnych, historycznych i można się będzie z tego raportu o tym wszystkim dowiedzieć.
W efekcie 130 stron wypełnionych materiałem, jak już kolega wspomniał, przede wszystkim informacyjnym, ale mamy także oczywiście materiały popularno-naukowe i naukowe. W tym roku postanowiliśmy przede wszystkim zaprezentować Wam liczne źródła, które związane są z historią naszego miasta. Są to źródła przede wszystkim dotyczące historii drugowojennej, zarówno roku 1939, jak i czasów okupacyjnych. Są to dotychczas materiały niepublikowane i dotyczą osób, które mieszkały w Sochaczewie, ale nie tylko.
No tak, tu mamy faktycznie dużo materiału odnoszącego się do dziejów II wojny światowej. Są to dwa artykuły dotyczące samej kampanii wrześniowej samego roku 1939 i napaści Niemców na Polskę. Jeden z nich to wspomnienia sapera, który no, takie dosyć istotne dla naszego miasta, gdyż brał on udział w wysadzaniu przeprawy majora Kozubowskiego. Chodzi tutaj o Mariana Kabalskiego. Następnie mamy opracowanie autorstwa no już potomka uczestnika bitwy nad Bzurą, Bohdana Łypa, który napisał o swoim wuju Januszu Teclawie, którego też szlak bojowy tutaj wiódł przez nasze tereny i brał on udział w bitwie nad Bzurą.
Tak, co trzeba także dodać, oprócz takiego materiału wspomnieniowego, mamy także kilka artykułów o charakterze stricte naukowym. Między innymi mamy artykuł pana Sebastiana Tempczyka dotyczący archiwów sochaczewskich, ale także artykuł profesor Zaleskiej, Anny Zaleskiej, dotyczący oczywiście I wojny światowej, bowiem jak z pewnością pamiętacie, muzeum nasze dedykowane jest, poświęcone historii nie tylko bitwy nad Bzurą z roku 1939, ale także Wielkiej Wojny i bitwy z roku 14-15. Tak więc ten pierwszowojenny aspekt jak zawsze także na łamach naszego rocznika jest obecny. Z takich artykułów pierwszowojennych, oprócz artykułu profesor Zaleskiej, mamy także artykuł Mariusza Samborskiego, naszego muzealnego archeologa, oraz także inne artykuły jego autorstwa dotyczące już pracy średniowiecznych, także o charakterze archeologicznym.
No tak, tu należy zauważyć może, że <clears throat> ponownie zaproszeni zostali do współpracy ludzie, którzy no nie są na co dzień związani z muzeum, nie są pracownikami muzeum, także oprócz standardowych opracowań i badań naszych, też mamy tutaj do czynienia z materiałem dostarczonym jak gdyby z zewnątrz i tutaj jest znów współpraca z redakcjami sochaczewskimi, konkretnie z Ziemią Sochaczewską. W związku z tym tam pojawił się też artykuł Sebastiana Stępnia opowiadający o dziejach Komendy Policji w Sochaczewie. Pojawiła się też praca Agnieszki Poryszewskiej, no, związanej na co dzień ze Starym Sochaczewem. Także jest też materiał, jest też miejsce w roczniku, przypominamy, dla osób chętnych utrwalać jak gdyby naszą regionalną historię.
Warto też dodać, Radku, że razem z kolegą Mariuszem przygotowaliście opracowanie legendarnych już w naszym mieście tablic gubernatora dystryktu warszawskiego, które zostały właśnie odkryte w Sochaczewie, a które de facto mają związek z Powstaniem Warszawskim.
No tak, zgadza się i to trzeba zauważyć, że jest to najkompletniejsze opracowanie tych tablic. Oczywiście one się wiążą z historią miasta i z Powstaniem Warszawskim, a konkretnie z ewakuacją urzędów niemieckich. Jak wiemy, Sochaczew był jednym z miast, głównych miast, gdzie te urzędy docelowo Niemcy zorganizowali i gdzie one utrzymały się w zasadzie no, do końca wojny, prawda?
Tak. Nie brakuje także opracowań źródłowych, bowiem oprócz materiału wspomnieniowego do muzeum w zeszłym roku trafiły także dosyć unikatowe dokumenty warszawskiego Zbowidu, czyli Związku Bojowników o Wolność i Demokrację, a które zostały przypadkowo odnalezione pod Sochaczewem na jednej z lokalnych posesji.
Jest to zbiór dokumentów dotyczący starań się powstańców warszawskich o otrzymanie przede wszystkim świadczeń, ponieważ jak wiemy, w latach 50., 60. było to dosyć utrudnione. Dysponujemy więc unikatowym materiałem przedstawiającym losy kilkudziesięciu postaci, którzy mieli bardzo duży wpływ na lokalne wydarzenia w czasie powstania warszawskiego. Przede wszystkim są to dokumenty dotyczące działalności Stanisława Steczkowskiego, pseudonim Zagończyk, który był jednym z dowódców zgrupowań walczących w Warszawie. No i trzeba także podkreślić, że mamy tutaj szeroki przekrój uczestników różnych kampanii, różnych elementów walk, które się toczyły od sierpnia aż do końca września, początku października roku 1944. Mamy dokumenty dotyczące zgrupowania 11, czyli Batalion Chrobry 1, mamy zgrupowanie 7, zgrupowanie 12, Batalion Łukasińskiego, czy kompanię szturmową Stefan. Tak więc te dokumenty, które znajdują się aktualnie w naszym muzeum, zostały opracowane i myślę, że z wynikami, z pewnymi tutaj konkluzjami na temat dokumentów mogą Państwo zapoznać się w naszym roczniku.
No i tu kolega się nie pochwalił, że do opracowania dokumentów właśnie dokonał on.
Warto także zwrócić uwagę na raport bezpośrednio dotyczący działalności naszego muzeum, bowiem wydawać by się mogło, że muzeum w okresie zamknięcia, w okresie tym epidemiologicznym, kiedy w rzeczywistości więcej miesięcy byliśmy zamknięci niż otwarci, począwszy od marca roku 20, w zasadzie do maja roku 21 z przerwami, wydawać by się mogło, że muzeum będzie miało pewien spokój i pracownicy raczej będą mieli więcej czasu. No, okazuje się, że nie było tak, czego dowodem jest nasz właśnie muzealny rok 2020 i na łamach tego artykułu przedstawiamy Wam nasze podjęte inicjatywy. A główną z nich oczywiście było przygotowanie wystawy z dziejów Sochaczewa, która to miała miejsce otwarcie w czerwcu roku 20 i tą wystawę, na której prezentujemy zabytki archeologiczne ze średniowiecza i nowożytności z Podzamcza, które zostały odnalezione w wyniku prac prowadzonych przez pana Mariusza Samborskiego, ale także zabytki dotyczące XIX-wiecznej historii miasta, czy pamiątki po mniejszościach, chociażby po mniejszości, która w pewnym momencie była większością, mniejszości żydowskiej. Oczywiście także prezentacja nowych tablic na skansenie, raport dotyczący renowacji muzealnego skansenu. Tak więc będą mogli Państwo przyjrzeć się, jakież to działania muzeum w zeszłym roku i na początku tego podjęło.
No i jest to też okazja, żeby w ogóle przyjrzeć się pracy muzealników od podszewki i zauważeniu, co oni robią, gdy nie oprowadzają publiczności.
Dokładnie tak. Na samo zakończenie jeszcze warto zwrócić uwagę na artykuł Zapomniane chodakowskie cmentarze pana Waldemara Bronicza oraz także artykuły dotyczące troszeczkę luźniejszej tutaj sfery naszej lokalnej, kulturowej, bowiem w tym roku, tak jak zresztą w zeszłym, takie końcowe akcenty są mniej związane z historią. W tym roku mamy artykuł, właściwie galeria fotografii, Co w trawie się kryje, autorstwa Leszka Plackowskiego. Będą mogli Państwo zobaczyć tutaj zdjęcia lokalnej fauny i flory nad Bzurą. Są to bardzo ciekawe zdjęcia i na pewno będą pewnym odświeżeniem po artykułach naukowych. No i też trzeba, Radku, powiedzieć...
No, jest to tak, jest to kontynuacja takiego, no można powiedzieć, cyklu hobbystycznego, który nieco luźniejszego, który przeznaczamy na koniec rocznika.
Tak, no i trzeba też wspomnieć właśnie o takim ostatnim, finałowym aspekcie skierowanym już dla dzieci, czyli kolorowanki w rysunkach Jarosława Wróbla. Możemy tutaj zobaczyć przygotowane przez niego do wypełnienia rysunki żołnierzy polskich. Jest to taki akcent bardziej skierowany dla najmłodszych. No i omawiając oczywiście rocznik, warto zwrócić uwagę na samą okładkę, ponieważ samo zdjęcie, które jest motywem przewodnim tutaj, jest dosyć unikatowe.
Tak, jest unikatowe, chociaż może pozostawimy zagadką, gdzie ono zostało wykonane. Oczywiście osoby, które zakupią rocznik, będą mogły więcej się nieco na temat tego zdjęcia dowiedzieć. Tym bardziej, że przedstawia ono obiekty, które w Sochaczewie już od ponad 70 lat nie istnieją.
Tak, zdjęcie pochodzi ze zbiorów pana Rafała Gołębiowskiego. No i warto też zwrócić uwagę na zdjęcie, które dokumentuje naszą udaną i bardzo pożyteczną współpracę z 38. Dywizjonem Zabezpieczenia Obrony Powietrznej, bowiem tenże dywizjon, któremu serdecznie dziękujemy przy każdej możliwej okazji, wspierał nas i wspiera przy renowacji naszego muzealnego sprzętu na skansenie. Tak więc będą mogli Państwo zobaczyć częściowo już odnowione, część bowiem sprzętu już jest poddana renowacji, nasz skansen, na którym mamy już odświeżony czołg, odświeżona część armat i właśnie tylnia okładka naszego rocznika pokazuje proces transportu, przewożenia jednej z armat na teren jednostki, gdzie poddana była renowacji. Ta armata już wróciła i mogą Państwo obejrzeć, zobaczyć, jak teraz się prezentuje.
A okazja ku temu będzie niedługo, gdyż przypominamy, że na dniach muzeum będzie już otwarte.
Tak, trzeba podkreślić, że wychodzimy już z tego zastoju epidemiologicznego. Mam nadzieję, że już na trwale, że nie będziemy w tym roku 21 tak często jak w zeszłym roku zamykani. Warto też podkreślić, że tegoroczna edycja rocznika pod względem Ceny nie różni się od zeszłorocznej, tak samo jak wtedy jest to 25 zł. Egzemplarzy wydrukowano tyle, że na pewno nie braknie. Zachęcamy więc do zakupu. Można umawiać się telefonicznie, żeby zamówić sobie egzemplarz za pośrednictwem muzealnego maila umieszczonego na stronie internetowej oraz oczywiście osobiście podczas zakupu, podczas zwiedzania muzeum.
No, możemy też wysłać pocztą, jak ktoś nie jest w stanie dotrzeć do Sochaczewa.
Tak, zachęcamy, chociaż podkreślamy, że mamy bardzo dużo pracy i z pewnością pracy będzie i jeszcze więcej, ale oczywiście każdy możliwy egzemplarz zostanie wysłany pocztą. Jak najbardziej zachęcamy do zakupu. Zachęcamy też do zakupu poprzednich numerów, zwłaszcza numeru 19, bowiem także jeszcze jest on do nabycia. Oraz oczywiście możemy nieśmiało, póki co jeszcze nieoficjalnie zapowiedzieć, że z pewnością, jeżeli oczywiście nie będzie żadnych trudności, ukaże się kolejny z 21 roku numer naszego rocznika, ale o tym będziemy na pewno informować w drugiej połowie naszego roku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.